Gramy? Ja nie mogę oderwać wzroku. To jest trzeci film o nowej Madonce. Jak już widzieliście w poprzednich filmach lub nie, to zachęcam na nasz kanał na YouTube. Eee, jeżdżę na tym rowerze. Ja się mega nim podniecam. No jestem fanem, wiadomo, Treka, ale i fanem i kolarstwa. Przedstawiamy Wam kolejny rower z najnowszej generacji Madonny, Madonny ósmej generacji, czyli najnowszej generacji, tak się nazywa. Eee, Co mam powiedzieć nowego, bo trzeci odcinek, nie chcę też za dużo rzeczy powtarzać. Natomiast no muszę powtórzyć pewne rzeczy, które już mówiłem w poprzednich filmach i też z Szarkiem fajnie rozmawialiśmy na temat yy, rozkręconego tego roweru. Co wyróżnia ten rower? Trek chciał stworzyć rower, który będzie niezwykle lekki, ale dalej niezwykle szybki. Ja nie wierzyłem w to połączenie, nawet Mads Pedersen, mistrz świata, mówił, że też nie wierzył w to połączenie. Jak może być rower tak samo szybki jak Madonka siódmej generacji, a zarazem lekki i super się zachowywać na zjazdach i na podjazdach jak Madonka, jak Emonda. Ale udało im się, udało im się to. Ja jestem zachwycony tym rowerem. Wczoraj mi brakło jednej sekundy, żeby Gradziowi odebrać koma. Albo jestem w formie, albo ten rower mnie tak niesie. Ale wiecie, jak jest z nowym rowerem, też taka duża podnie, podniecenie występuje, więc człowiek yy, zasuwa na nim. Ale mówiąc poważnie, ten rower naprawdę jest szybki, ten rower jest naprawdę aerodynamiczny, no a wagę ma niesamowitą. Yy, ważyliśmy ramę w rozmiarze M L, teraz wiecie, zmieniła się numeracja tej nowej Madonki, nie ma już pięćdziesiąt dwa, pięćdziesiąt cztery i tak dalej, tylko są od S do X L. M L-kę ważyliśmy, czyli przybliżony rozmiar pięćdziesiąt sześć, waży sama rama osiemset dwadzieścia gramów, plus minus, więc to jest bardzo duża różnica i mówimy o rowerze aero. Konstruktorzy w tym rowerze co zmienili? No zmienili geometrię tego roweru i zmienili przede wszystkim O C L V. Mamy tutaj O C L V dziewięćset. Do tej pory w modelach topowych stosowane było O C L V osiemset. O C L V dziewięćset pozwala na to, że można używać mniej materiałów. Ten materiał jest bardziej lekki, jak zapewnia nasz producent, jest o dwadzieścia procent tward-, twardszy, a w tunelu aerodynamicznym o siedemdziesiąt siedem sekund szybszy na godzinę. Czy to dużo, czy mało, to sami ocencie.
Natomiast przy tworzeniu tego roweru brano pod uwagę nie tylko kształt ramy, ale odgórnie patrząc koła, widelec, główną rurę, rurę poprzeczną, tylnie widełki, tylnie koło i również bidony, o których już wspominaliśmy, one tak fajnie zamykają bryłę, są aerodynamiczne i powodują to, że cały ten rower jest mega aerodynamiczny. Ktoś mi ostatnio powiedział, mówisz mi o tym bidonie, jakby to bidony wpływały na aerodynamikę. Nie. Te bidony wpływają w małym stopniu na aerodynamikę, ale zamykają całość, a też ładnie wygląda ta bryła tego roweru. Ja widziałem też te rowery bez bidonów, bez tych koszyków i wyglądają słabiej. Do tych koszyków to jest też e, ważne, że pasują inne bidony. Natomiast do modeli S L R, bo tutaj przedstawiamy model S L R, czyli topowy, najwyższy model. Zawsze w zestawie otrzymujecie dwa koszyki i bidon. W Treku mamy dwa modele tej Madonki, czyli mamy S L R O C L V dziewięćset, czyli najwyższa jakość ramy, jaka tylko Trek produkuje, widelec, sztyca podsiodłowa, sztyca nam wyszła na wadze na poprzednim filmie bodajże sto pięćdziesiąt gram, kierownica z mostkiem integrowana i to jest topowa wersja, a S L K ma O C L V pięćset, jest ona cięższa, tak samo wygląda z zewnątrz. Do zestawu nie daje producent wtedy integrowanej kierownicy, yy, tylko daje yy, mostek R C S Treka. Yy, natomiast kształt z zewnątrz wygląda tak samo. Cyfra to jest akurat S L R siedem, oznacza osprzęt. Siódemka występuje tak jak ta na Ultegrze yy, osiem tysięcy sto siedemdziesiąt D I dwa. S L R-ki są przystosowane do grupy bezprzewodowej, natomiast S L K występuje również w opcji, to Was zaskoczę, na osprzęt mechaniczny, jeżeli są jeszcze tacy fani, czyli S L K na tym słabszym O C L V pięćset i na tradycyjnej kierownicy z mostkiem występuje w wersji tak jak tutaj na Ultegrze, na, lub na Forcie Sramie, lub na Rivalu, lub na Shimano sto pięć D I dwa, lub na wspomnianej sto pięć mechanicznej. Ten prezentowany model, czyli siódemka S L R, ma koła Aelusy Pro pięćdziesiąt jeden, czyli to nie jest topowy model z Treka, natomiast jest to półka niżej, ale są one całe karbonowe, bębenek jest też D T na łożyskach maszynowych. Na koła macie też dożywotnią gwarancję i przez okres dwóch lat, jeżeli cokolwiek by Wam się działo z kołami, Trek wymienia lub naprawia na własny koszt. I różnica w cenie, bo tutaj też będziecie się pytać, ile kosztuje topowa. Topowa wersja S L R dziewięć na Dura-Ace'ie przykładowo kosztuje sześćdziesiąt tysięcy, a na Ultegrze kosztuje czterdzieści tysięcy. To jest dwadzieścia tysięcy różnicy, ale to jest nie tylko na osprzęcie, tylko to jest również na kołach.
Czy dużo, czy mało, to nie mi to oceniać. Wy to ocenicie i zresztą rynek to będzie oceniał. Ten rower też jest akurat w systemie Project One, czyli S L R-ki możecie zamawiać w dowolnej konfiguracji. Ja zawsze podkreślam, że Project One, czyli system personalizacji rowerów, to nie jest y, malowanie, bo to jest taka wisienka na torcie, ale jest to przede wszystkim dobór długości sztycy, offsetu lub bez, długości mostka, szerokości kierownicy, długości korby, osprzętu, jaki sobie wybierzecie, kół wyższych, niższych, jakiego modelu. A do tego dochodzi la-, lakier, który oczywiście jest bardzo fajnym rozwiązaniem, no bo można sobie stworzyć rower marzeń, rower unikatowy, rower, którego nikt nie ma. Przypominam Wam, że wszystkie rowery w ofercie Treka, czyli jeżeli teraz mówimy o e, Madonce, Madonki się zaczynają od piętnastu tysięcy złotych, a u nas wszystkie rowery od dziesięciu tysięcy złotych. Macie w cenie pełny bike fitting wykonywany przez magistrów fizjoterapii, a ja uważam, że lepiej mieć trochę słabszy rower, ale lepiej dobrany niż rower na siłę jakiś kupowany, gdzie nie jesteśmy pewni rozmiaru, e, ustawienia i w-, później pojawiają się różnego rodzaju dolegliwości. Chciałbym tutaj, drogi operatorze, żebyś zwrócił uwagę na kierownicę, bo to jest nowa kierownica w S L R C. E, ona tak może na wizualnie Wam się wydaje, że jest taka sama, natomiast ona z boku tylko jest taka sama. Jest tutaj zachowany reach, czyli udolny chwyt jest, y, o trzy centymetry szerszy, czyli mamy go bardzo stabilnego przy sprincie, przy jakichś nierównościach, natomiast u góry przy ucieczkach, przy górnym chwycie mamy w-, bardziej węziej dłonie. I też fajną rzeczą, na którą warto zwrócić uwagę, to jest system integracji, czyli mamy taki nowy blender, on jest aluminiowy. I jak zwrócicie uwagę albo będziecie zaskoczeni, ten Garmin, można też w zestawie mamy mocowanie do łachu czy do innych komputerów, on jest lekko do góry. I ja mówię, kurczę, czemu on nie jest w dół, czemu nie jest na płasko? Inżynierowie Treka twierdzą, że, e, jak jest lekko do góry, to jest pod takim kątem, że lepiej wypada w tunelu aerodynamicznym. Wracając jeszcze do kierownicy, to tutaj mamy taką nakładkę, jak to mówię, dla nas, dla turystów, czyli nie ma możliwości skręcania sterów. Natomiast są w zestawie dwie wersje, taka zawodnicza z otworem na grzybek, żeby mógł sobie zawodnik szybko skręcić stery. Natomiast ta wersja ładniej wygląda, ale dostęp do tego jest trudniejszy, trzeba tą wkładkę wyczepić i wtedy mamy dostęp do grzyba. Natomiast jest ona o wiele fajniejsza i bardziej poprawiona niż w modelu w Madonce generacji siódmej. Tutaj mamy jeszcze podkładki, bo rower jest, że tak powiem, wolny, czeka na swojego nabywcę. My tutaj przy fittingu do, dotniemy te podkładki, żeby jak dobierzemy już rozmiar ramy. Co Wam mogę opowiedzieć o tym rowerze? No ja jestem zachwycony tym rowerem, no ale ja jestem stronniczy. Niektórzy mogą tak mnie ocenić i być może słusznie.
Natomiast no, we wrześniu będziemy mieć testy tych, tych rowerów. Te rowery już są u nas do obejrzenia w sklepie. Każdy może się przymierzyć takiego roweru, przyjecha-, przejechać na nim. Rowery są dostępne, można je zamawiać. No wiem, że robią furorę w Europie, bo, bo zniknęły już z magazynów. Okres oczekiwania na niektóre modele już jest w tej chwili około stu, nawet sześćdziesięciu dni. Czego jeszcze nie powiedziałem z takich rzeczy? No, system IsoFlow yy, nadal jest w tym modelu w siódmej generacji, w ósmej generacji, tak jak był w siódmej, to jest następca systemu IsoFlow, czyli ma tłumić drgania, natomiast w ósmej generacji jest on bardziej miękki niż w siódmej generacji. Konstruktorzy chcieli, żeby był nie tylko aero, nie tylko lekki, ale również komfortowy. Prześwit opon jest tutaj bardzo duży, bo z przodu możemy stosować trzydziestkę dwójkę oponę według producenta, natomiast spokojnie ja myślę, że nawet by weszła trzydziestka czwórka. Z tyłu no to jest bardzo duży prześwit, to dowolną oponę zastosujecie, ale na y, wyścigu Paryż-Roubaix, czyli na najtrudniejszym klasyku świata po brukach, Trek, y, Team Lidl-Trek, czyli jedna z, z, z zespołów World Tour, czyli ten najwyższej rangi, używała Madonki siódmej generacji już z tym systemem IsoFlow. My sprzedaliśmy ponad sto tego typu rowerów z tym systemem IsoFlow, nie mieliśmy żadnej reklamacji. A pamiętam, jak się pojawił ten system, to Boże, jakie to cienkie, to będzie pękać, to nie ma prawa się utrzymać. Nie, to nie jest cienkie, to jest naprawdę tutaj mega wzmocnione, tu jest duża struktura karbonu. Mamy tutaj takiego <laughs> mocnego zawodnika, Piotrka, mojego przyjaciela, który waży ponad sto dziesięć kilo i, i on katuje ten rower i, i wiem, że to działa. Z takich rzeczy, które też później może przy zakupie nie myślicie o, o tym, ale no mamy fajny system supportu, genialny, zresztą w poprzednim odcinku Czarek też fajnie o tym opowiadał, czyli T czterdzieści siedem to jest genialny system, nie ma pressfitu wciskanych łożysk, jest skręcany, stabilny, nie ma opcji, żeby one się wyrobiły. Osie oczywiście są sztywne, przelotowe, hamulce tarczowe hydrauliczne, to jest w tej chwili standard. No mi się bardzo podoba ten rower, mam nadzieję, że też Wam. I co, zapraszamy Was do nas, my jesteśmy tutaj dla Was, służymy pomocą. Jeżeli macie jakieś pytania do nas, piszcie do nas, najlepiej mailowo, telefonicznie, a najlepiej zapraszamy do sklepu. Dziękuję.